Fizjoterapia w ciąży jest to szeroki wachlarz tematów. To nie tylko fizjoterapia w przypadku dolegliwości bólowych, ale także fizjoterapia w przygotowaniu do porodu. Najlepiej zgłosić się tak naprawdę już od początku ciąży. Czasem czekamy bardzo długo i wtedy nie możemy wykonać pewnych technik, nie możemy pomóc aż tak, jak naprawdę mogłybyśmy, bo naszym celem jest przeprowadzenie tej ciężarnej kobiety przez całą ciążę z jak najmniejszą ilością problemów, dolegliwości bólowych. Najczęściej kobiety ciężarne zgłaszają się do fizjoterapeutów z dolegliwościami bólowymi w obrębie lędźwi, rwą kulszową, ale też z rozejściem mięśni prostych brzucha. I tutaj możemy już działać w trakcie ciąży, bo po ciąży to rozejście może być oczywiście fizjologiczne, ale też niefizjologiczne, czyli za duże. I im szybciej zaczniemy działać, tym mniejsze problemy będą po ciąży. A jednak jak wiadomo, przyszła mama od początku swoich pierwszych dni zajmuje się dzieckiem. Musi je nosić, musi je dźwigać. Jeśli ten brzuch nie działa prawidłowo, plecy obrywają bardzo mocno. Zaczynają się dolegliwości okolic lędźwiowych, odcinka piersiowego, a jednak jest to dość uciążliwe dla przyszłej mamy. Wiele fizjoterapeutek zachęca kobiety do przyjścia po pierwszym trymestrze ciąży. Ja tak naprawdę uważam, że już w trakcie pierwszego trymestru ciąży taka pani może się do mnie zgłosić. Możemy zacząć pracować nad oddechem, nad prawidłową postawą ciała, która bardzo mocno zmienia się w trakcie ciąży. W trakcie ciąży rośnie brzuch, działają hormony rozluźniające, więc ten środek ciężkości przesuwa się nam do przodu, co daje nam dużo dolegliwości bólowych i możemy zacząć działać już od samego momentu, jak to dziecko jest jeszcze małe i lepiej wprowadzić tą kobietę w przyszłe trymestry, w przyszły rozwój dziecka. Na pierwszej wizycie zawsze przeprowadzam wywiad. Pytam panią o ilość napojów spożywanych, ile wody przyjmuje, ale także jak wyglądało jej życie przed ciążą, jak bardzo była aktywna, co robiła, czy miała pracę siedzącą, stojącą, z jakimi trudnościami zmaga się na co dzień. I pod ten proces, pod te wszystkie informacje dostosowujemy proces fizjoterapii. Jeśli pacjentka była bardzo aktywna w trakcie ciąży, to w pierwszym trymestrze, jeśli nie ma przeciwwskazań lekarskich, nie zalecamy całkowitego odrzucenia aktywności fizycznej, bo aktywność fizyczna w trakcie ciąży to dobry poród, bo jakby nie patrzeć, poród naturalny to ruch i ten ruch jest bardzo ważny. Najczęściej, jeśli nie ma żadnych problemów w trakcie ciąży, spotykamy się raz co trymestr, czyli łącznie trzy razy. Jeśli są jakieś problemy, no to oczywiście częściej, ale jest to dopasowane indywidualnie pod każdą kobietę w ciąży. W Medfeminie często odwiedzają mnie panie w ciąży już od pierwszych tygodni i możemy sobie pozwolić na fajną, długotrwałą współpracę, aby ta kobieta była lepiej przygotowana do porodu i do tych pierwszych kilku tygodni po tym porodzie.